Wiadomość od Wszechświata dla Ciebie na dziś. W tym momencie Wszechświat cicho pracuje, aby przynieść Ci unikalne okazje i drogi pełne możliwości. Przyjmij każdą sytuację z radością i wdzięcznością, ponieważ teraz jest idealny czas na zharmonizowanie swoich intencji, rozpoczęcie projektów, które rezonują z Twoją istotą i pozwolenie, by obfitość płynęła we wszystkich aspektach Twojego życia. Zaufaj naturalnemu rytmowi istnienia. Każde wydarzenie, każde spotkanie, a nawet wyzwania, które się pojawiają, są cennymi zaproszeniami do Twojego wzrostu i odzwierciedleniami tego, że jesteś prowadzony, a nie ma pośpiechu. Pamiętaj, życie to podróż, którą należy przeżywać z obecnością i spokojem. Uwolnij się z miłością od wszystkiego, co już nie rezonuje z Twoją aktualną wibracją. To uwolnienie robi miejsce na nowe i niezwykłe rzeczy w Twoim życiu. Twoja intuicja jest Twoim największym sojusznikiem w tej wędrówce. Działa jak wewnętrzny przewodnik, zawsze wskazując drogę najbardziej zgodną z Twoim celem. Zwracaj uwagę na znaki i synchronizację, te idealne momenty, kiedy wszystko wydaje się pasować. To nie są zwykłe przypadki, ale jasne wiadomości od Wszechświata, które potwierdzają, że jesteś na właściwej drodze. Uwierz w swoją moc do osiągania niesamowitych rzeczy. W tobie drzemie siła, by zamienić swoje najgłębsze marzenia w rzeczywistość. Przyjmuj zmiany, które nadchodzą, z odwagą i wiarą. Pamiętaj, że każda transformacja, jak trudna by nie była, jest portalem do wyższej wersji samego siebie. Zaufaj, że przechodząc przez nieznane, zbliżasz się do przyszłości pełnej osiągnięć i spełnienia. I nie zapomnij, jutro przyniesie ci wspaniałe prezenty. Trzymaj swoje serce otwarte i gotowe na przyjęcie niespodzianek. Rozpoznaj i dziękuj za każde błogosławieństwo, które życie stawia na twojej drodze, pozwalając energii wdzięczności podnieść twoją wibrację. Pewnie powiedz, zasługuję na wszystko, co dobre na tym świecie. Odbieram z radością i wdzięcznością wszystkie błogosławieństwa, które Wszechświat ma dla mnie. Dziękuję, Wszechświecie, za Twoją nieskończoną hojność. Dziękuję, anioły, za prowadzenie moich kroków. Bądź pewny, że coś niezwykłego zaraz wydarzy się w Twoim życiu. Zaufaj, świętuj i bądź gotów na przyjęcie przyszłości pełnej pokoju, obfitości i szczęścia. Pamiętaj, najlepsze dopiero przed Tobą. To była wiadomość na dziś. Podziel się nią z innymi i wnieś światło w ich dzień. Do zobaczenia następnym razem.